Superbohaterowie ratują świat, ale czy potrafią uratować swoje związki? Oto moje subiektywne top dziesięć najciekawszych komiksowych miłości, wszystko od wyjątkowo idealne do bardzo toksyczne. Choć niekoniecznie w tej kolejności. Miejsce dziesiąte. Black Panther i Storm, czyli król i bogini. Niby wszystko było idealnie do momentu, kiedy Avengers pokłócili się z X-Men, bo wtedy oficjalnie ich małżeństwo zostało anulowane, cokolwiek to oznacza, bo nie wiem, czy to rozwód na przyszłość, czy stwierdzenie nieważności. Ciężko jakby te wszystkie normy prawne obowiązujące w fikcyjnych uniwersach przełożyć na świat rzeczywisty. Choć ich ślub był jednym z największych wydarzeń w tym uniwersum. Miejsce dziewiąte. Daredevil i Elektra, czyli fatalne zauroczenie. Elektra była wielką miłością Matta Murdocka, ale potem została zabita na jego oczach, a potem wróciła do życia, a potem znowu zginęła i znowu wróciła do życia. Rozumiem, że coś takiego może nie najlepiej wpływać na stabilność związku, poza tym Matt jest gigantycznym kobieciarzem, prawdopodobnie największym w tym uniwersum. Miejsce ósme. Green Arrow i Black Canary, czyli związek pełen akcji. Takie typowe on-off relationship, schodzili się, rozstawali, schodzili, rozstawali, nawet w alternatywnej rzeczywistości mm, Oli został zamordowany przez Dinah. Podobno typowe w każdej dłuższej relacji. Miejsce siódme. Thor i Jane Foster, czyli boska miłość. To znaczy do pewnego etapu boska jednostronnie, ale potem Jane Foster również została Thorem, więc można zaliczyć ją jako Asgardkę. Można powiedzieć, że ten związek przetrwał wiele Ragnaroków. Dosłownie, bo chyba z trzy. Miejsce szóste. Scarlet Witch i Vision, czyli związek czarownicy oraz syntezoida z prawdopodobnie funkcją wibracji. Śmialiście się z Japończyków, że robią sobie partnerów z robotów, a Scarlet Witch robiła to, zanim to było modne. Teoretycznie związek doprowadził do powstania dzieci, no ale dzisiaj wiemy, że to były odłamy duszy Mephisto, więc tak naprawdę były magiczne, więc tak naprawdę no nie były ich. Ale miłość była prawdziwa. Joker i Harley Quinn, czyli jakież to romantyczne. Albo nie, wcale nie. Jak mówimy o związkach dwóch socjopatów, to nie może się to skończyć dobrze i czasami przekłada się to nawet na mm, wersję adaptacyjnej live action. No ale na szczęście jak Harley Quinn przeszła ślepa fascynacja Jokerem, no to poszła w kierunku fascynacji y, Poison Ivy. Superman i Lois Lane, czyli najtwardsza, najtrwalsza miłość. Najbardziej klasyczny duet i choć w alternatywnej rzeczywistości Lois, jasne, miała romans z Batmanem, no to co staje się w alternatywnej rzeczywistości, prawdopodobnie zostaje w alternatywnej rzeczywistości. Za to w głównej są małżeństwem, mają syna i są synonimem superbohaterskiej monogamii, która działa. Miejsce trzecie, Deadpool i Pani Śmierć, czyli to skomplikowane. Jeżeli wybranką waszego serca jest dosłownie awatar śmierci, a wy macie jakby czynnik gojący, który wywala poza skalę, no to może to być związek budzący kontrowersje. Na przykład wśród sfriendzonowanych eksów Pani Śmierci, jak Thanos, który nałożył dodatkowo na Deadpoola klątwę życia, żeby ten nigdy nie mógł jej spotkać. No ale umówmy się, ta dwójka zawsze znajdzie sposób, żeby się spiknąć. Miejsce drugie, Batman i Catwoman, czyli wieczna gra w kotka i myszkę. Orbitowali wokół siebie od dawien dawna, chociaż Bruce miał wiele love interest w międzyczasie, aż miało się to skończyć ślubem w dwa tysiące osiemnastym. I wtedy D C dał nam okładkę, na której dosłownie był pokazany ten ślub, chociaż finalnie do niego nie doszło. Nienawidzę was za to, wydawcy.
Natomiast jeżeli w tym kontekście miałbym pochwalić jakiś kawałek pracy Toma Kinga, no to ewidentnie jest to ten zeszyt, w którym następuje podwójna randka Batmana, Catwoman, Supermana i Lois Lane. Świetna rzecz, polecam. Miejsce pierwsze, Spider-Man i Mary Jane, czyli Tygrysie, trafiłeś w dziesiątkę. Choć Mary Jane nie była ani pierwszym, ani ostatnim love interest Petera, to niewątpliwie była tą najbardziej charakterystyczną postacią uwielbianą przez fanów. Uwielbianą do tego stopnia, że lubili ją bardziej niż wydawcy, którzy głównie zajmowali się tym, żeby się jej pozbyć. Mimo tego, że czasami w zeszytach jej historie zajmowały tyle samo miejsca, co historie Petera. Ostatecznie ta parka za cenę uratowania życia cioci May, która no, ma miliard lat i prawdopodobnie już powinna umrzeć, znaczy już nawet umarła kiedyś. Choć dobra, to chyba nie była ona, tylko aktorka. W każdym razie postanowili oddać swoją miłość w ramach paktu z diabłem. To jest dokładnie to, czego wszyscy fani się spodziewają od swojego krystalicznego protagonisty, żeby zawierał pakt z diabłem i pozbywał się swojego związku. A jakie są wasze ulubione superbohaterskie pary?